Dzień dobry. Zapraszam na filmik Zjednoczenie Włoch. Od średniowiecza Włochy były podzielone na wiele państw, co znacznie utrudniało ich rozwój gospodarczy. Ale mieszkańców łączyły wspólne tradycje, język i kultura. W XIX wieku Półwysep Apeniński składał się z wielu samodzielnych państw. Na północy leżało Królestwo Sardynii zwane Piemontem, na południu Królestwo Obojga Sycylii. Środkowe Włochy były podzielone na wiele mniejszych państewek. Piemont był monarchią konstytucyjną. Wyróżniał się wolnością prasy, a obywatele posiadający umiejętność czytania i pisania posiadali prawa wyborcze. Tym terenem rządził Wiktor Emanuel II, przyszły pierwszy król Zjednoczonych Włoch. Do zjednoczenia dążył również premier Camillo Cavour. Wobec sprzeciwu Austrii Piemont rozpoczął politykę zbliżania się do Francji, szukania sojuszników. Podczas tajnego spotkania premier Cavour i cesarz Francji ustalili, że w razie konfliktu Francja poprze Włochów w zamian za Niceę i Sabaudię. Austria, zaniepokojona takim obrotem sytuacji, wypowiedziała wojnę. Wojska francuskie i sardyńskie pokonały armię austriacką pod Magentą i Solferino. W ten sposób obszar północnych Włoch został wyzwolony spod panowania Austriaków. Łączne straty w bitwie pod Solferino przekroczyły 30 tysięcy zabitych i rannych. Świadkiem tych wydarzeń był szwajcarski przedsiębiorca i filantrop Henri Dunant, który rozpoczął organizowanie pomocy rannym przy udziale miejscowej ludności. Co istotne, przy udzielaniu pomocy nie brano pod uwagę narodowości ofiar. Kilka lat później, w 1863, stworzył organizację niosącą pomoc osobom pokrzywdzonym w toku działań wojennych. Rok później, dzięki staraniom komitetu, został podpisany dokument nazywany Konwencją Genewską, na mocy którego oddziały medyczne, które były oznaczone Czerwonym Krzyżem, podlegały ochronie i miały być traktowane jako neutralne. W uznaniu zasług na rzecz rozwoju humanitaryzmu przyznano Henri Dunant w 1901 roku jako pierwszemu na świecie pokojową Nagrodę Nobla.
Na wieść o klęskach armii austriackiej w Parmie, Modenie, Toskanii i państwie kościelnym wybuchło powstanie na rzecz przyłączenia do Piemontu, które zresztą zakończyło się sukcesem. W tym samym roku Giuseppe Garibaldi, który był włoskim generałem, również bojownikiem o zjednoczenie Włoch, zorganizował wyprawę zbrojną. Wyruszył z niewielkiego, małego portu w okolicach Genui, a celem było zdobycie Sycylii. Ta zbrojna wyprawa w historii określona jest jako wyprawa tysiąca. Około 1200 ochotników, którzy byli ubrani w czerwone koszule, wyruszyli z Piemontu na południe. Ta wyprawa zakończyła się sukcesem i po kilku miesiącach Garibaldi opanował Sycylię oraz całe południowe Włochy. Kiedy na te tereny wkroczyły wojska Wiktora Emanuela II, Garibaldi podporządkował się królowi. W 1861 parlament ogłosił oficjalne powstanie Zjednoczonego Królestwa Włoskiego ze stolicą w Turynie. Pierwszym królem Zjednoczonych Włoch został Wiktor Emanuel II. Po klęsce Austrii w wojnie z Prusami, których Włochy były sojusznikami, udało się przyłączyć kolejny teren, a dokładniej Wenecję. Rzym Włosi zajęli po ostatecznej likwidacji państwa kościelnego w 1870 roku. Rok później parlament przeniósł się do Rzymu, który został nową stolicą. Po włączeniu państwa kościelnego do Włoch papież Pius IX ogłosił się więźniem Watykanu, co wyrażało jego poczucie krzywdy, ale również protest przeciwko likwidacji świeckiej władzy. Konflikt z państwem włoskim trwał aż do XX wieku, kiedy to Pius XI podpisał traktaty laterańskie z Benito Mussolinim, ówczesnym dyktatorem włoskim. Na ich mocy powstało państwo watykańskie. Młode, zjednoczone państwo włoskie borykało się później jeszcze z wieloma problemami. Skorumpowanej, niesprawnej administracji, z poważnymi problemami natury gospodarczej, które widoczne były w dysproporcji rozwojowej pomiędzy bogatym i uprzemysłowionym terenem północnym, a biednym rolniczym południem.
Mimo tego wszystkiego Włochy miały spore ambicje do tego, aby zostać światowym mocarstwem i rywalizować o nowe nabytki terytorialne, czyli o kolonie. Bardzo dziękuję za uwagę.